Ale ja się zgłosiłem, że w razie W mogę spróbować. Normalnie Wojtek powiedział, żebym się zastanowił, czy chce, czy nie. Napisałem, że 250 i może. Nie, żartuję. Inną cenę podałem. Zobaczymy, czy się zgodzi. Kurwa. <laughs> I Samek skomentował się jeszcze.
Kacper, siemano.
Siemanko, witam wszystkich.
Kacper, ostatnia twoja konferencja zadziwiła wszystkich. Totalna zmiana twojego wizerunku. I tutaj między innymi właśnie Sylwester Wardęga powiedział, że nie wie, czy to jest...
Wardęga.
Wardęga, tak. Czy to jest do końca zmiana twoja prawdziwa, czy tylko właśnie takie udawane?
Ty, bo tu chyba coś się dzieje, wariaty.
I między innymi twoja piosenka, którą wydałeś dla dziewczyny na walentynki.
Poczekajcie moment. Kurwa.
Również, czy to wszystko jest prawdziwe, czy to po prostu jest tylko zmiana wizerunku, ponieważ dużo straciłeś po ostatniej gali Fame MMA?
Everline. 5 złotych.
Wow, jakie złożone pytanie.
Meduska, masz swój link do PPV na Fame, bo zawsze kupuję z twojego, a teraz nie mogę znaleźć na twoim ik, pozdrówki.
Może zacznijmy od tego, że ta konferencja, w sensie poprzednia, dużo się różniła od poprzednich konferencji tym, że z Sylwkiem nie mamy złej krwi. Z Marcinem mieliśmy duży konflikt emocjonalny, byliśmy kiedyś przyjaciółmi i wydarzyło się parę rzeczy, co wzbudzało olbrzymie emocje. Dzisiaj tutaj też są na przykład emocje, ale są zupełnie inne. Co do piosenki do mojej dziewczyny, to nie wiem, to takie troszkę głupie pytanie. Wiadomo, że to jest bardzo szczere i udał się prezent. Jest nawet filmik z reakcji. Widać, że to nie jest udawane. My się bardzo cieszymy, jesteśmy kochającą się parą, mimo że ostatnio mieliśmy problemy na poprzedniej konferencji.
Czekajcie, muszę zadzwonić do jednej osoby, bo kurwa możliwe, że mnie zobaczycie na fejmie. <laughs>
I coś jeszcze pytałeś, jakaś trzeci punkt był, czy nie? Czy to jest gra pod publiczkę? Myślę, że nie, dużo przepracowałem też od
No, jak wygram, to będę walczył, no proste.
Dobra, jestem.
Sylwester, mam pytanie do ciebie, ponieważ wiem...
Czekaj, ja mam pytanie do Wardęgi.
Ale by było, co?
Dobrze.
<laughs>
Padła informacja kilka tygodni temu, bo pamiętam na live'ie to śledziłem z widzami, że na tej konferencji padnie jakieś oświadczenie odnośnie pana Pawłowskiego. Już zbliżamy się do końca i tego oświadczenia nie ma.
Oświadczenie pana Pawłowskiego różniło się od oświadczenia, jakie było rzeczywiste i wszelkie rzeczy związane z panem Pawłowskim będzie wyjaśniał Krzysztof w wywiadach.
Bo wiesz co,
Nie jestem w stanie więcej informacji na ten temat udzielić.
Tyle.
Bo ja mam i jedno oświadczenie, i drugie. I ja przynajmniej, bo ja się czuję trochę, że też go skrzywdziłem na tym cage'u, pana Pawłowskiego, bo w momencie, kiedy ty mi powiedziałeś, że on żądał podwyżki 600%, ja po prostu przyjąłem to jako prawdę. A prawda jest zgoła inna, bo wcześniej, i teraz mówię ja już w imieniu pana Pawłowskiego, bo jestem z nim po rozmowie i tak dalej i też nie chcę tego chłopaka zostawić na lodzie, bo on nie ma możliwości
Czekajcie, muszę telefon sobie podładować, ja nie wiem, gdzie ja mam ładowarkę, kurde.
Nie ma problemu, możemy dywagować.
powiedzenia. Chodziło głównie o to, chciałem po prostu te 600% wyjaśnić, że pan Pawłowski rozliczał się miesięcznie, tak?
Momencik. Bo tu konwersacja leci. Jestem.
To masz złe informacje.
Czekajcie, bo tutaj mi coś źle ten wychodzi wszystko. Dobra, jestem.
Mam, dobrze, no to będziemy to wyjaśniać, ale
Możemy to wyjaśniać, ale
Ty, normalnie aż się wybiłem z rytmu live'a, kurde. Bo wiecie, że bez kitu może być taka sytuacja? Czekajcie, bo tu Isamu coś nagrywa. <laughs> Ale tam mnie nakręcają na tej konfie, ty. Widzowie, jest kurwa jazda. Nie, no wiecie, oni tam kurde i tak pewnie mają jakieś zaplecze ludzi. Zgłosiłem, że w razie W mogę spróbować. Bez przygotowań ciężko będzie na pewno, ale... Chuj, nie zabija mnie chyba, nie? <clears throat> To jak dragi, jak po ekstazie na chore jazdy masz parcie. Z Makowskim robiłem treningi. Pozdro Nietupski. Z Makowskim robiłem treningi, to kurwa no... Domyślcie się jak było.
Wilku 1337. 5 złotych.
Pozdrów
Siema Medusa, pozdrów Meneli z Zawadowki i tatka Alibab Czarnucha jebanego, czy to prawda, że Popek złamał rękę?
Właśnie tak chyba i... Nie, ja z drugiej strony Kizo bardzo lubię i nie wiem, czy chciałbym z nim walczyć, bo wczoraj sobie gadaliśmy, śmialiśmy się i nagle jakbyśmy mieli walczyć, tak chujowo trochę. No ale żeby uratować main event, bym mógł chyba. Ja cię tak lubię, niestety chyba byś przegrał. Możliwe, możliwe. Mogłoby tak być. Ja nie mówię, że wygrałbym na 100%. Ale spróbować bym mógł. Zdrowie ważniejsze, no ale co, to 10 minut, nie? Ty będziesz walczył? No jak na razie to nie, ale zobaczymy. <laughs> Ja pierdolę. Kizo ma pierdolnienie, to właśnie, to co, dostanę bułę, się obudzę i chuj. Będę miał kasę na chatę. <laughs> Wariaty. Są trzy opcje. Albo mi się uda skończyć, albo dostanę bułę, albo po prostu się poddam, bo kurwa, no nie będę mógł oddychać, duszności dostanę. To są trzy opcje, kurwa, no ale tak czy tak siano dostanę, nie?
PIKEY1K. 5 złotych.
Jakim cudem Popek złamał rękę, skoro ostatni tydzień to regeneracja bez treningów, ewentualnie jakoś delikatne?
Jakim cudem Popek złamał rękę, skoro ostatni tydzień to regeneracja bez treningów, ewentualnie jakieś delikatne?
Właśnie ja nie wiem. Nie mam pojęcia. Ale szkoda, bo to była walka, której byłem bardzo ciekawy, nie? Bardzo byłem tej walki ciekawy. No. Na chore jady. Siano, tylko to w głowie? Kurde, powiem ci tak o, mam 23 lata, chcę sobie ustawić życie. Jak mam okazję zarabiać hajs, to jakbym tego nie robił, czułbym się jak kurwa debil. Tak szczerze, Marcin. Także jeżeli ty uważasz, że robię źle, no to wiesz, no to ty kurwa oszczędzaj się i nie zarabiaj kasy, nie? Ja jak mam okazję kupić sobie mieszkanie, znaczy już mam jedno, teraz mam okazję kupić sobie drugie, do tego chcę też sobie kupić jakąś furkę i tak dalej, no uważam, że jest to rozsądne podejście. A jeżeli ty nie chcesz zarabiać, no to się oszczędzaj i nie zarabiaj, no. Wiesz, dostać w pizdę za takie pieniądze <laughs> nawet to jest okej, a nie mówię wcale, że dostanę w pizdę, bo może być różnie, nie? Więc, kurde, co?
Fighter. 5 złotych. Bierz tu, chyba każdy chce cię zobaczyć, to będzie piękny main event.
No tak, tylko że ja nie trenowałem 3 miesiące, wiesz? <clears throat> Ten tydzień bym robił samą technikę najwyżej. Ale Kongo. Piszę trzeci raz, a ty zlewasz moje donaty.
Everline. 5 złotych.
Pogniewamy się.
Piszę trzeci raz, a ty zlewasz moje donate, pogniewamy się, twarz wystawiająca język i puszczająca oko tarza się ze śmiechu, masz swój link do PPV, bo zawsze kupuję od ciebie, a teraz nie mogę znaleźć, pozdrawiam.
Nie zlewam! Pozdrawiam! Nie mam, bo ja i tak bym tam nie sprzedał dużo tych pay-per-view. Kup pay-per-view z linku, nie wiem. Kto tam charytatywnie przeznacza ten link, to na tego wyślij. Everline. Jesteś wkurwiający? Chuj w to. To nie oglądaj, nie trzymam cię na smyczy, muflon. PDW. Wariacie. Nie oglądaj, jak jestem wkurwiający. <laughs> Kizo ma Lucky Puncha? Tam nie musiałby być Lucky Punch, bo ja stójkę mam słabą. Kamil, no i git, kto by nie chciał łatwego pitosu zebrać, pozdarki.
Kamil.
Pozdro Kamilo, mordeczko ty moja!
30 złotych. No i git, kto by nie chciał łatwego pitosu zebrak, pozderki Meduska.
Dzięki, mordeczko. Pozdrawiam cię serdecznie. 1800 kanalista masz? No już miałem, ale mi spadło właśnie. Także polecam Instagram to za oficjalnie, byczki, i tutaj subskrybować kanał. Jakie dałeś typy na Fame? Na razie dałem na Kubańczyka i na kogo? Na Kubańczyka i na... Przypomnijcie mi, na Wandala. <clears throat> Łapa siedzi? Co? To ja nie trenuję nic, mówię ci. Jaka waga? Nawet nie wiem. Z 9,8?
Renata. 5 złotych. Popek złamał rekę, bo walił sobie rączką swojego byka, a tak w ogóle siema Meduza i kto nie lubi Ukraińców, jedna jedynka na czacie, dodatkowo Boxdel kłamca 2 na czat, rozpałka do grilla też nie lepszy.
Czemu takie głupoty piszecie, ty? Siemano, Renatka. Dobra, tu patrzę sobie ten czat. Ile wagi tu masz? 9,8 chyba jakoś. A Kizo 101, no właśnie. Śmieszna była walka. No zobaczymy, nie? Ja tam zaproponowałem. Jak wezmą, to wezmą, jak nie, to nie. A serducho nie pierdolnie? Nie! Zrobiłem sobie w piątek matę, trening. W ten piątek byłem, poprzedni. To dałem radę cały trening zrobić. Wiadomo, że się oszczędzałem, ale zrobić zrobiłem. I zrobiłem nawet chyba 3 walki, więc dałem, znaczy 3 walki po 6 minut, także poszedłbym na taką walkę na pewno z Kizem. Jakbym dostał propozycję i by mi zapłacili tyle, ile bym chciał, to bym poszedł. Poszedłbym, ale bym chciał, znaczy chciałbym, nie musi tak być, ale bym bardzo poprosił o to, żeby rundy były dwuminutowe. Tak jak miałem na poprzedniej walce.
I tu nie chodzi o kondycję, tylko chodzi o to, że po prostu no nie trenowałem, nie? I wbiegam z doskoku.
Adventure Studios. 5 złotych. Raz się żyje Meduska, DD, czy przegrasz czy nie, kasa zawsze zarobiona Team Medusa.
Adventure Studios, pozdro wariaty! Bo wiecie, jak oni budują w Minecrafcie? To są koty, naprawdę. Oni miasto Toruń zbudowali w Minecrafcie. 1 do 1. No. <clears throat> Kto będzie w twoim narożnikach zawalczysz? Wiadomo, że Szuli, nie? Ale nie wiadomo, czy ja zawalczył, się nie nakręcajcie, bo to jest takie, wiecie, 20% szansy na to. Ale dymy. Czekajcie, odsłucham, co tu gadają. <laughs> I sam gada. Patrzcie, patrzcie i samu, co mówi.
Meduza tutaj nie negocjuj, tylko zacznij już pajacyki robić.
<clears throat>